Na Wspólnej, odcinek 2710, Darek Żbik z byb kochank. Rzuci Kasi? Największy drac Na Wspólnej znów w akcji. Darek Żbik, Michał Mikołajczak, tylko przy Kasi Berg, Julia Chatys, i jej rodzinie udaje kochającego, troskliwego partnera, któremu zależy kreska Y na dobru dziewczyny. Prawda jest taka, kreska E ten związek długo nie potrwa. W 2710 odcinku Na Wspólnej Darek zacznie się rozglądać za kolejną ofiarą. Tym razem jego wybór padnie na byb kochankę Anet Dorota Krempa. Ale przebiegłemu prawnikowi wcale nie będzie chodzi, bo tylko o kolejny romans. Na Wspólnej odcinek 2710, wtorek, 1007.2018, o godzinie 20.15 w TVN. Dlaczego taki drat jak Darek Żbik na Wspólnej przyciąga kobiety jak magnes? Nie mokreska nam odmówi uroku, inteligencji i sprytu. Poza tym gdy mu na czym zale kreska Y potrafi, wietnie gra. Bez większego trudu zastawia swoje sidła na kolejne kobiety, a zbapane w półbabk pocztkowo nie zdaje sobie sprawy, z kim ma do czynienia. Czy Kasia Berg podzieli los poprzedniej kochanki Darka i tak jak Agnieszka Olszewska stoczy się na dno? Przypomnijmy, kreska E, Big W P G w alkoholizm, kreska E by zabra jej kancelarii. Kasia nie ma a kreska tyle do stracenia, dlatego motywy działania Darka jest inne. Wygląda jednak na to, kreska E uczucie Darka do Kasi nie potrwa zbyt długo. Jak podaje zwiad seriali U kreska w 2710 odcinku Na Wspólnej prawnik umówi się na spotkanie ze swojej kochanką Anet. Dlaczego tak będzie mu zale kreska albo na odnowieniu tej znajomości? Bo dowie się, kreska E wujek Anety, Olczyk Paweł Pleski, mia pudar i jest w ci kreska kim stanie.
Żbik zapyta, czy chory ma prawnika, który zajmie się jego testamentem. O co będzie mu chodzi, bo czy tylko ono w prac, amo kreska e tak kreska e o Anet. Tego widzowie jeszcze w 2710 odcinku Na Wspólnej się nie dowiedz. Kochanka Darka bez ogródek wyrzuci mu prosto w twarz, kreska e jest odra kreska ajcym typem. Uda zaskoczonego, gdy dowie się o stanie ojczyka. Z wyrazem troski zapewni Anet, kreska e zawsze cechatnie jej pomo kreska e. Tym samym Darek kolejny raz poka kreska e, kreska e jest nieszczery i interesowny, a jego mibo do Kasi to tylko jedno, wielkie kabamstwo.